Witam was, jestem Repus, oto jest kolejny odcinek z Microsoft Flight Simulator i jestem bardzo zadowolony, że pomimo małej oglądalności, czy małej, no w poprzednim odcinku spadła, e, jesteście bardzo aktywni i to mnie bardzo cieszy i oczywiście zachęca do dalszego nagrywania. W tym odcinku zwiedzimy sobie troszkę zagranicy, zaczniemy sobie od Nowego Jorku. Jak tutaj widzicie, kurde, jak to było? To był Times Square? Nie, to nie był Times Square, kurczę, jak, jak ten park tutaj się nazywał? No ja pierdzielę. W ogóle też taka ciekawostka ode mnie, no kurczę, nie, nie mogę sobie przypomnieć nazwy parku, a nie ma też jej tutaj oznaczone jako ciekawe miejsce, ale a propos takich ciekawostek, jakby zamiast tego parku w Nowym Jorku zagospodarowali um, jakieś budynki i tak dalej, czyli część powiedzmy mieszkalno-przemysłową i tym podobne, biurową, to, e, to by tam dochody im chyba o miliard skoczyły w stosunku miesięcznym albo rocznym, jeżeli chodzi o ogólnie miasto, ale no zachowują E, z, z, zachowują właśnie te, te, ten park spory. No i bardzo dobrze, e, bo dzięki temu ludzie mają gdziekolwiek pójść e, sobie w, e, w ciekawe miejsce, a niekoniecznie po prostu nad zabudowane wybrzeże lub coś w tym stylu. Um, dodatkowo też kojarzę właśnie to miejsce z kilku na przykład bardzo popularnych amerykańskich seriali, jak na przykład Jessie, hehe, e, if you know what I mean. E, bo po lewej mamy Empire State Building, właśnie mijamy, mijamy z kilka fajnych wieżowców. Ej, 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 ciekawe, ciekawe, czy mi się uda. Dobra, nieważne, spróbuję za chwilę. <laughs> If you know what I mean. Dzisiaj właśnie postanowiłem wyruszyć troszkę w świat. Po, a dokładnie w Amerykę, gdyż po Nowym Jorku lecimy sobie w Waszyngton, do Waszyngtonu. Ale do Waszyngtonu, że miasta, czyli stolicy, a nie Waszyngtonu, czyli, e, czyli stanu. Tutaj chyba mamy jakieś, jakieś boisko baseballowe? No, to mi wygląda. No nie znam się zbytnio na baseballu, wiem mniej więcej na czym to polega, e, ale no po prostu fan, fanem baseballa nie jestem, już bardziej na koszykówce się znam, bo w koszykówkę potrafię grać. Tutaj po lewej mijamy właśnie nowe World Trade Center, to ze szpikulcem. E, ale na razie sobie polecimy w bok, pozwiedzamy dalej, przyspieszę troszkę, zwiększę moc silnika. Chcę bardzo do Statuy Wolności podlecieć, e, żeby wam pokazać ją tak bardziej z bliska. Część terenów Nowego Jorku jest ładnie tutaj zrobiona, ale część jest niestety płaską teksturą, jak na przykład tutaj widzicie, to jest kompletnie płaska tekstura. No niestety algorytm, e, który Microsoft dał do tej gry, e, no nie jest idealny i niestety nie odwzorowuje e, idealnie wszystkiego. W ogóle tak patrzę, teraz mamy dwa, mam dwadzieścia F P S-ów. dwadzieścia F P S-ów w grze. Napiszcie, czy to jest jakoś płynnie, czy nie u was na nagraniu, bo jednak to wrzucam w sześćdziesięciu klatkach teoretycznie. Ale to jest, dobra, teraz do trzydziestu jest, bo nie ma budynków. Tutaj mamy Statuę Wolności.
E, którą, e, którą zasponsorowali Francuzi Amerykanom, a czy zasponsorowali albo zrobili. E, oczywiście w Statule Wolności jest bijące serce, if you know what I mean. A jeżeli nie wiecie what I mean, to, e, to po prostu G T A cztery po-, polecam ciekawostki obejrzeć. Tak, widzę, widać sobie, statki pływają. W ogóle na przykład w Afryce ponoć są e, zwierzęta typu słonie i tak dalej. Chętnie bym to zobaczył, no ale jednak troszkę do zobaczenia jest w kolejności. Kurczę, polskich miast w sumie nie wybrałem, co zobaczymy, ale w sumie... Czy jest to jakieś takie, takie, ale takie miejsce, żebym rzeczywiście spróbował się zmieścić pomiędzy dwoma budynkami? Eee, ty, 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 ty. Kurczę, no nie wiem, nie wiem, nie widzę. Może tutaj to jest takie trochę, tylko auć, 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 tutaj. Patrzcie, wyrobię się, wyrobię! E, kurwa, kurwa, ała, ała. Rzeczywiście to było trudne, ale World Trade Center stoi nadal. Teraz jesteśmy nad stolicą Stanów Zjednoczonych, czyli Waszyngtonem. E, nie dziwię się, że pi- piloci te dziewiętnaście lat temu mieli problem z wyrobieniem się pomiędzy budynkami, e, ale zakład to zakład, więc, e, no więc trzeba po prostu ich zrozumieć. E, widzę, że w Waszyngtonie na razie mam trzydzieści F P S-ów. Tutaj jestem bardzo wysoko, nie ma jeszcze tak budynków z bardzo bliska. E, bardzo chciałbym zobaczyć właśnie Lincoln Monument, wam pokazać. Więc tam sobie polecimy. E, to jest, jest ogólnie bardzo nisko, więc też mam nadzieję, że nie pierdzielnę o ziemię ani nic, bo to byłaby strata przelotu. Muszę wam powiedzieć, że ta gra w trzydziestu F P S-ach chodzi według mnie płynnie. A szczególnie, że to nie są stałe trzydzieści F P S-ów, bo stałe mam ustawione siedemdziesiąt pięć. <laughs> Więc, e, więc po prostu bardzo ładnie się tutaj skalują te F P S-y w dół. W przeciwieństwie na przykład do gier pokroju, nie wiem, Rocket League, FIFA czy innych jakichś Wiedźminów. Chociaż w Wiedźminie było nie najgorzej, no ale wiecie, jak jest, są niektóre gry i latają wam pomiędzy czterdziestoma a pięćdziesięcioma F P S-ami, no to w oczy kuje, a tutaj niekoniecznie. Tutaj jest całkiem ładnie, trzeba jeszcze może wręcz wyłączyć silniki na razie, chociaż taki de- delikatny powiew silnika bym dał, o, żeby tutaj działał. Mamy Lincoln Mo- Monument, chyba Lincolna samego z siebie nie będzie widać, jako że tej statuły, co sobie siedzi na fotelu, bo ona jest chyba w środku. No i dosyć szybko przeleciałem, więc niestety też nie było zbyt dokładnie widać. Jeżeli chodzi o Waszyngton, jeszcze polecimy w górę, tylko musimy wtedy silniki na maksa odpalić. I też nie chcę rozwalić samolotu lecąc pra-, prawie pionowo w górę. Waszyngton jest po prostu kuźwa ogromny, no tak samo jak Nowy Jork. Nowy Jork też lepiej było widać, w ogóle sobie raz... Mm, wcześniej też sobie byłem w Waszyngtonie oraz byłem w Nowym Jorku, jako że w Microsoft Flight Simulator, e, że, znaczy, że w grze. I muszę powiedzieć, że próbowałem z Nowego Jorku przelecieć do Waszyngtonu. Kuźwa, jakie to jest długie! Jak to się kuźwa trudno nawiguje. Jedna, jedna rzecz, która mi się nie podoba, jest to, że jak już lecimy, to nie ma opcji, a przynajmniej ja nie zauważyłem, chyba że tutaj coś jest. A, nie, nie widzę żadnej opcji. Może w Assistance?
Aircraft System Failure. Uh, Navigation Aids? O kuźwa, nie, dzięki, nie. Medium mi starczy. Nie, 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 nie ma co. A mam na myśli, że nie ma czegoś takiego, że wchodzimy w mapę i wpisujemy Waszyngton. I nam na przykład pokazuje, nie wiem, lotnisko w Waszyngtonie, albo ogólnie Waszyngton jako punkt. E, no nie ma, mamy, to, mamy taką mapę natomiast, ale jak nie ustalimy punktu na początku wylotu, to nie, nie jesteśmy w stanie go ustawić w międzyczasie, co mi się bardzo nie podoba. Może to jest realistyczne, a może ja po prostu nie wiem, gdzie to ustawić. Jeżeli ktoś grał M F S A, to może wie. E, a nie, bo czy to można ustawić oraz jak tak, to gdzie. No ale bo, boli mnie ten fakt, że czegoś takiego nie ma. Tutaj mamy lotnisko Ronalda Reagana. Ronald Reagan akurat jeden z lepszych po, e, polityków Stanów Zjednoczonych. Głównie dlatego, że miał jaja i miał dobry P R, to jedno i drugie. No praktycznie chyba każda, jedna i druga strona, czyli republikanie i demokraci, mówią, że Reagan jest był dobrym prezydentem. No za jego, za jego prezydentury e, teoretycznie upadł komunizm, e, mam na myśli Z S R R. Więc, e, więc successful prezydent. No co prawda, od, sam, komunizm sam obalił Lech Wałęsa, ale no ale no dajmy Reaganowi troszkę się pobawić. E, to właśnie tak, tak polatam przypadkowo obok jednego miejsca, a jeżeli ktoś nie kojarzy, to no to oprócz World Trade Center e, w nine eleven e, pierdolną, czy w ogóle w World Trade Center były dwa i w nie pierdolnęły dwa samoloty, co nie? Ale World Trade Center nie było jedynym miejscem, w, które, w którym pierdolnęły samoloty, e, ponieważ w tym momencie był jeszcze Pentagon, e, w którym e, który samolot trafił. Nie wiem, czy to jest Biały Dom pod nami, czy nie? Chyba nie, chyba za mały. A właśnie, Biały Dom gdzieś może być, a ale już za późno. Na co komu Biały Dom? Kogo to interesuje, jak mamy taką, taką wisienkę na torcie przed nami? Ale to jest piękne. No i Pentagon pierdzielnęły właśnie sam, pierdzielnął samolot i miał pierdzielnąć Biały Dom. Ale zestrzelili, ale ten akurat nie. I kurczę, aż czuję się dziewiętnaście lat młodszy. I w dzisiejszym odcinku, jeżeli chodzi o polskie miasta, to zmieni- polecimy sobie do dwóch kompletnie przeciwstawnych krańców Polski. Zaczniemy od wspaniałego, tradycyjnego polskiego miasta, chyba że się nad nim rozpierdzielę zaraz, ale to sobie nie byłoby aż takiej szkody, jeżeli by akurat tutaj się to wydarzyło, ponieważ jesteśmy nad Lwowem. E, oczywiście Lwów trzeba pamiętać, e, kolebka polskiej kultury i tak dalej, a szczególnie lat, po, początku lat dziewięć, znaczy o siedem, dziewiętnastego oraz początku dwudziestego wieku, czyli okresu międzywojennego, tam były akurat ważne miejsca, jeżeli chodzi o Polskę. E, no, byłem we Lwowie, przyznam wam, kurczę, no, nie rozpierdzielaj mi się, to A O A mi pokazuje, że za szybko pikuję albo za szybko z, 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 lecę do góry z torki. Byłem we Lwowie w ogóle, e, było też na społecznościach, jeżeli ktoś śledził kanał, Dwa lata temu, no. To na społecznościach było nawet zdjęcie z Lwowa, jak wrzuciłem. I muszę wam przyznać, że miasto jest i troszkę takie X D. Tutaj chyba mamy tereny przemysłowe mniej więcej. Te budynki to są tereny przemysłowe, jakieś tutaj fabryki i tak dalej. I to miasto na obrzeżach jebie komuną na odległość. To muszę przyznać. Eee, ogólnie Ukraina sama wali komuną na odległość. Jak myślicie, że zjeżdżacie z Niemiec do Polski i czujecie po prostu takie zacofanie, to do Ukrainy to macie jeszcze jeden poziom wstecz. I kuźwa, eee, no po prostu jest masa fabryk, masa takich typowych blokowisk nieodnowionych. Przynajmniej w Polsce na razie to co patrzyłem, wiele jest odnawialnych, ty, odnawianych tych blokowisk, ocieplanych, malowanych i tak dalej. Ale właśnie obrzeża wyglądają typowo komunistycznie, tak jakbyście się cofnęli kilkadziesiąt lat wstecz. I to mówi praktycznie każdy pasażer, który wtedy jechał, szczególnie te osoby starsze, które jeszcze pamiętają komunę. E, więc, e, więc ja jedynie miałem takie uczucie. Ja miałem, jakbym się po prostu w czasie cofnął w, w miejscu, gdzie nie powinienem być, powiedzmy. E, w gorsze czasy. Bo jednak e, różne rządy w Polsce różnymi rządami, ale teoretycznie na świecie w państwach powiedzmy pierwszego świata robi się, e, robi się lepiej niż było kiedyś. Ja pierdzielę, proszę mi nie wibrować, że A, że A O A. Kurde, no to mi się rozpierdzieli. Zanim się rozpierdzieli ten sam. A, czemu ja mam na A P A taki duży? Kuźwa. Jak to się, jak to z tego A P A się zmniejszało? Na trimie. Po prawej. Czy, czy, trzecia, e, trzecia od prawej. Cyk, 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 cyk. Dobra. Ten mi nie powinien samo odwariować, bo mi automatycznie do góry się podnosił bardzo mocno, co mi się nie podobało. Ale tak, tak hejtuję ten Lwów, tak hejtuję. A co jest tutaj dobre? No niestety chyba nie rozpoznam żadnego, e, żadnego rejonu w Lwowie, bo byłem w takich dwóch kluczowych miejscach. Starówka jest bardzo dobra. A wiecie, Starówka no to te polskie tereny, bo to jest jednak za czasów powiedzmy, jak Lwów uważało się za polskie miasto, nadal jest. Ale e, rozumiecie, kiedy było autentycznie w granicach państwa polskiego, no to to jest Starówka pobudowana. No to mamy kolejne fabryki na przykład. A natomiast druga rzecz, no to jest cmentarz oczywiście. Cmentarz we Lwowie, gdzie jest masa polskich nazwisk, polskich osobowości, o których nigdy nie słyszałem. Ale to, że się nigdy o takich powiedzmy, że, że nie ma tam mainstream, mainstreamowych e, osób historycznych, to nie znaczy, że cmentarz we Lwowie jest mech. Bo tam jest wiele, wiele osób, które, e, no, które były z, z wielkimi patriotami polskimi, oddały życie za Polskę i tak dalej. Jest cmentarz też e, Orląt Lwowskich, który no, jacyś pojebani Ukraińcy czasami lubią dewastować. E, I to też mówił kierownik, ten, ten co nas oprowadzał po... E, o, tutaj mamy Starówkę akurat chyba, mniej więcej. E, I to właśnie opowiadał ten e, przewodnik po, Po cmentarzu, ale to nie jest tylko tak, że w Ukrainie są ameby umysłowe, które, e, które dewastują wszystko, co im się nie podoba, a nawet jak im się podoba, to też tak dla zasady rozpierdolą. E, to, to jest też, to jest po prostu kwestia świata. Oczywiście no niby kultura i tak dalej, kolor skóry mogą na to wpływać, ale musimy pamiętać, że jedno, chcąc nie chcąc, to jest na całym świecie. Gdyż na przykład w Polsce, taka ciekawostka, ostatnio sobie o tym czytałem, są najstarsze drzewa w Polsce, nie ma... Powiem tak, dwadzieścia trzydzieści lat temu były drzewa w Polsce najstarsze, których już nie ma. I one nie obumarły przez to, że na przykład zrobiły się po prostu stare i tyle i sobie umarły ze starości. Nie. Bo były debile, które postanowiły sobie zwalić konia do tego, że będą sławne i postanowiły podpalić właśnie tamte drzewa. I tak samo na przykład jak zrobił jakiś kiedyś grecki, jakiś Grek, że chciał być zapamiętany e, i dlatego podpalił jakoś tam e, bibliotekę w Atenach czy coś w tym stylu, gdzie miała super, no w cholerę zapisków ważnych i tak dalej. No on to podpro... czy, albo nie, jakiś cud świata w ogóle podpalił, czy coś w tym stylu, e, żeby być sławnym. No i jak się o tym Grecy dowiedzieli, to postanowili spalić wszystkie zapiski o nim, żeby po prostu go wymazać z historii, żeby no nie dać mu tej satysfakcji, ale niestety jakiś jeden zapisek się przetrwał. No i do teraz o tym deklu wiemy, e, chcąc nie chcąc. Ja, się, ja dokładam do tego cegiełkę niestety w tym momencie, ale chciałem po prostu przedstawić, że to było w każdym czasie, e, w każdym państwie, w każdej kulturze takie coś się dzieje, więc żeby nie było po prostu takiego stricte hejtowania pod jedny, jednym kierunku. No kurczę, trudno mi powiedzieć, gdzie cokolwiek jest, tak na serio. Na Hama mógłbym sprawdzić, gdzie na przykład leży, e, leży cmentarz i zobaczyć, no ale nie sądzę, żeby cmentarz był odwzorowany dobrze. Prędzej byłby to albo las, albo płaska tekstura, tak jak tutaj to boisko jest. Więc, e, więc teraz polecimy w kompletnie inny kraniec Polski i sprawdzimy sobie Szczecin, gdyż... O, Szczecin to niemieckie miasto, uuu! Tak, e, znaczy e, po, po, polecimy sobie zobaczyć Szczecin e, i... E, i, i, I tam jeden z widzów chciał, żebym pokazał mu lotnisko jeszcze w Szczecinie, więc też zobaczymy. A w momencie cyk, czas... A dobra, jakiś samolot się wpierdzieliłem. Trzeba tradycji do, dojść zadość, jakoś tak. Dobrze, jeden z widzów chciał zobaczyć lotnisko w Goleniowie. Myślę, że Goleniów to jest jakaś dzielnica Szczecina. Ale ja oczywiście pokazałem przy, przy okazji Szczecin, bo troszkę tak się złapałem na, powiedzmy, fakt tego lotniska. I no i właściwie tutaj widzimy to lotnisko. Zaraz się znając życie rozpierdzielę czy coś, bo za szybko zapierdzielam. Powiem, że silniki mam wyłączone. E, zaraz se polecimy do, do Szczecina i przejdziemy na Szczecinem. Lotnisko, szczerze mówiąc, jakoś jak zwyczajne lotnisko w tej grze, czyli takie bida. Automatycznie mi chce ten kuźwa samolot do góry podnieść. Zostaw mnie, przestań mi samolot prześladować, kuźwa asystencie jebany. Zostaw to.
Będę leciał gdzie, mi, ja, gdzie i jak mi się podoba, rozumiesz? Dobra, chyba się ogarnął. Nie będzie mi tutaj pruł dupy. E, dobra, w takim razie zaraz trafimy do Szczecina i będziemy kończyć odcinek. I jesteśmy nad Szczecinem. Chociaż co ciekawe, Szczecin nie leży nad Zalewem Szczecińskim, tylko nad to chyba Dąbie, czy coś w tym stylu, jezioro Dąbie. Przynajmniej tak mi Google Maps pokazuje. No muszę mu powierzyć, to tam dokładnie jest Szczecin, tam po tym, po tamtym brzegu. A jeszcze, albo budynki się nie załadowały, albo flat mapa akurat jest w Szczecinie i się nie postarali. Dobra, budynki się nie załadowały. I myślę, że w kolejnym odcinku e, zobaczymy sobie, jeżeli chodzi o świat, to polecimy bardziej do Azji. Myślałem nad Pjongjangiem oraz Himalaje. E, w planach też jeszcze gdzieś mam Pałac Cesarski w Tokio. E, jak pisaliście, to była taka fajna propozycja właśnie. Jeżeli chodzi o Polskę, to myślałem o Mazurach oraz o Helu, żeby polecieć w kolejnym odcinku. E, chyba, że coś jeszcze ciekawego wpadnie mi do głowy i tak dalej. Ogólnie plany na kolejne odcinki mam sporo. Ktoś napisał, żebym poleciał do Energylandii. Kuźwa, sam nigdy nie byłem w Energylandii personalnie. Ale jest tyle osób, co jest kuźwa, co było w tej Energylandii, że to ja pierdzielę, to jest, to, to fame dojebany jest w tym miejscu, że tak e, zacytuję pewną osobę z internetu. E, dlatego... E, ała, ała, tylko się nie rozbij samolot teraz, tylko się nie rozbij, jak tutaj jest nad miastami polatać, znaczy nad budynkami polatać. Um... A, znowu mnie bierze do góry. Kuźwa, zostaw mnie. Leć, tam, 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 tam wyżej. Ten trim sam się automatycznie ustawia, co mnie wkurza bardzo, no bo sam mi podnosi samolot do góry. A teraz się nie ustawia już, ale na początku jest to automat. Nie żebyśmy się samolotem nie wypierdzielili. No i widzimy tutaj. Widzimy sobie miasta. No nie wiem, czy to jest starówka, czy nie jest starówka. W Pile podobnie. Były, były budynki w Pile tutaj w Microsoft Flight Simulator, które nie wiedziałem, że istnieją. Musiałem sobie aż sprawdzić Google Mapsach, co to jest kurwa za budynek. Bo, nie, bo, bo niektóre były tak mało podobne, ale jednak no sam fakt latania takimi budynkami jest piękny. Ale pamiętajcie, że będę, żeby pisać w komentarzach propozycje na kolejne odcinki i zarówno do świata, jak i do, do Polski, które miasta chcielibyście, żebym zwiedził. No niestety, chamsko powiem, ale jakieś wioski i tak dalej, które piszecie, takie mniejsze miasta, to będą gdzieś w którejś tam kolejności prawdopodobnie w Polsce pokazywane. Eee, gdyż najzwyczajniej w świecie chciałbym na początku pokazać te najważniejsze miejsca w Polsce. Dlatego, dlatego mam nadzieję, że zrozumiecie, że po prostu zostawimy na kiedy indziej, e, na kiedy indziej jakieś wioseczki, na późniejszy okres czasu. E, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli tradycyjnie trzeba się coś wrąbać, tam widzę jakąś wieżę, więc więc full speed. Jeżeli nie rozpierdzieli mi samolotu po drodze, ale, ale fajnie to jest zrobione, taka, to jest rzeczka, to jest jakiś kanał? Na kanał mi to wygląda, no jakoś właśnie, że ktoś zrobił odnogę rzeki i zrobił sobie taki kanał. Fajnie to wygląda ogólnie.
E, dobra, tutaj jakieś... Ktoś może napisać, czy się właśnie wpierdzielam, jeżeli jest ze Szczecina i kojarzy, co to jest za miejsce, co za, za wieżyczka. Ale już tej wieżyczki nie powinno być, to wygląda na blok, może szpital? I jeżeli tam były małe dzieci, to tym lepiej. Do zobaczenia już jutro! Na razie, cześć, pa!